Dzień dobry, z tej strony Nsane i witam was w kompletnym poradniku dla nowych graczy Valoranta. Jeżeli jeszcze nie graliście albo dopiero zaczynacie swoją przygodę, to jest to idealne miejsce na zapoznanie się z podstawami gry, dzięki czemu będzie wam dużo łatwiej się w niej odnaleźć. W przypiętym komentarzu zostawiłem dla was przedziały czasowe poszczególnych tematów. Jeżeli nie chcecie oglądać całego poradnika, możecie po prostu przeskoczyć do części, która was interesuje. Ale dobra, zacznijmy od początku. Czym w ogóle jest Valorant i o co chodzi w tej grze? Valorant to pierwszoosobowa strzelanka, w której atakujący walczą z broniącymi. Drużyny składają się z 5 osób, a każdy gracz ma do wyboru jednego z wielu unikalnych agentów. Na moment tworzenia tego poradnika jest ich dokładnie 12. W głównym trybie gry zadaniem atakujących jest podłożenie spajka i jego obronienie aż do czasu wybuchu. Natomiast broniący mają za zadanie go rozbroić. Obie drużyny mogą odnieść zwycięstwo na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wyeliminowanie całej drużyny przed upływem czasu, a drugim wykonanie wcześniej wspomnianego zadania. Cała rozgrywka kończy się po zdobyciu 13 rund przez jedną ze stron. Główny tryb gry dzieli się na rozgrywkę nierankingową oraz rankingową. Jak sama nazwa wskazuje, w przypadku rozgrywek nierankingowych nie będziemy nagradzani rangą, jak jest to w przypadku potyczek rankingowych. Przed odblokowaniem trybu rankingowego każdy nowy gracz musi zagrać 20 gier nierankingowych. Jest to idealny czas, aby obeznać się z grą i po prostu nauczyć się strzelać. W przypadku rozgrywek nierankingowych nie konkurujemy o żadną nagrodę, nie spadnie nam ranga, więc automatycznie gramy na dużo większym luzie i nie czujemy takiej presji. Oprócz głównego trybu gry mamy także dostępne dwa tryby poboczne. Pierwszym z nich jest Gorączka Spike'a. Jest to nic innego jak skrócona wersja głównego trybu gry z paroma dodatkami. Po pierwsze gramy do 4 wygranych rund, a po drugie na mapie znajdują się orby, które po podniesieniu dają nam różne bonusy. Drugim trybem jest Deathmatch. Możecie go kojarzyć z gier takich jak Call of Duty, Battlefield, tak naprawdę z większości pierwszoosobowych strzelanek na rynku. Deathmatch trwa 6 minut, rywalizuje w nim 10 graczy, osoba, która zdobędzie pierwsza 30 zabójstw, wygrywa. Na tym trybie nie możemy używać żadnych umiejętności, bronie mamy dostępne za darmo i możemy je zmieniać w każdym momencie rozgrywki. Jest to generalnie idealne miejsce na rozgrzewkę przed zagraniem głównego trybu gry. W Valorancie mamy na ten moment 12 agentów. Po założeniu nowego konta będziecie mieli dostęp do 5 z nich, a kolejnych będziecie mogli odblokować przez wykonywanie darmowych kontraktów. Pokażę wam teraz umiejętności podstawowej piątki, abyście mogli wybrać swoją ulubioną postać. W sam skład piątki wchodzi Brimstone, Jett, Phoenix, Sage oraz Sova. Zaczniemy od Brimstone'a. Jest to postać bardziej defensywna. Pod C mamy nadajnik stymulujący, który zwiększa waszą prędkość strzelania. Q to umiejętność podpalająca mały obszar. Oczywiście podpalenie te zadaje obrażenia. E Brimstone'a przyzywa maksymalnie 3 kule zasłaniające pole widzenia przeciwników, tak zwane smoki. A umiejętność specjalna, czyli X, tworzy obszar laserowego ostrzału, który bardzo szybko zabija wrogów. Jeżeli lubicie taktycznych bohaterów, to jest to postać dla was. Drugą agentką jest Jett. Jett w przeciwieństwie do Brimstone'a jest bardzo agresywną postacią. Pod C mamy smoki, których tor lotu możemy zmieniać przez trzymanie przycisku umiejętności i jednocześne skręcanie kamerą. Q Jett to jest nic innego jak wysoki skok w górę, pozwala on nam wejść na pozycje niedostępne dla wrogów.
Pod E znajduje się szybki skok w kierunku, w którym się poruszamy, a umiejętność specjalna znajdująca się pod X to burza ostrzy. Wyposażamy się w 5 latających noży, jeden strzał w głowę wystarczy, aby zabić przeciwnika. Możemy strzelać pojedynczo albo wystrzelić wszystkie naraz. Jett ma także umiejętność pasywną, która spowalnia jej spadanie. Wystarczy tylko przytrzymać przycisk skoku, pozwala to na uniknięcie obrażeń, gdy schodzimy z wysokich lokalizacji. Agentka ta będzie idealna dla wszystkich fanów szybkiej i agresywnej rozgrywki. Trzeci agent to Phoenix. Jest to równie agresywna postać co Jett. C Phoenixa to ściana zasłaniająca pole widzenia przeciwników. Tor lotu tej umiejętności możemy także zmienić poprzez przytrzymanie przycisku i poruszanie kamerą. Jeżeli wejdziemy w tą ścianę, to nasze punkty zdrowia zaczną się przywracać. Pod Q mamy podkręconą piłkę, czyli nic innego niż kulę oślepiającą wrogów, tak zwany flash. Uważajcie, bo sami siebie też możecie oślepić, najlepiej rzucać tą umiejętność za ściany. E Feniksa to kula ognia, która po zetknięciu z ziemią zamienia się w obszar zadający obrażenia przeciwnikom. Jeżeli Feniks wejdzie w ten obszar, to tak jak w przypadku ściany, zacznie odzyskiwać punkty zdrowia. Umiejętnością specjalną znajdującą się pod przyciskiem X jest drugie podejście. Po wciśnięciu Feniks zamienia się w ducha, przez co gdy umrze albo skończy się czas, to wróci do miejsca, z którego umiejętność została użyta oraz odnowią mu się punkty zdrowia do maksimum. Przejdźmy teraz do Sage, agentka idealna dla wszystkich fanów supportów. C to nic innego jak ściana, przez którą nie da się przejść, jedyna opcja to rozwalenie jej. Pod Q mamy kulę, która stworzy spowalniający obszar na mapie. E pozwala nam wyleczyć naszych sojuszników, albo możecie też uleczyć siebie, jeżeli mocno oberwiecie. Ostatnią umiejętnością Sage jest wskrzeszenie. Jak nazwa wskazuje, wciskając przycisk X możemy po prostu wskrzesić sojusznika, który umarł w danej rundzie. Ostatnim agentem jest Sowa, postać polegająca na odkrywaniu położenia przeciwników. Pod C mamy Sowiego drona, jeżeli trafimy nim we wroga, to będziemy widzieć go przez parę sekund przez ścianę. Q to strzała zadająca obrażenia przeciwnikom, a strzała znajdująca się pod E po wystrzeleniu ujawnia wszystkich wrogów w jej zasięgu. Ostatnią umiejętnością Sowy jest Furia Łowcy. Po wciśnięciu X wyposażamy się w łuk, którym możemy strzelić aż 3 razy. Wszystkie strzały przelatują przez ściany i po trafieniu przeciwnika ujawniają go na krótki okres czasu. Wybierzcie sobie agenta, który najbardziej przypadł wam do gustu. W tej grze nie ma tak naprawdę postaci lepszych i gorszych. Liczy się tutaj głównie strzelanie, a umiejętności jedynie pozwalają wam zdobyć więcej sytuacji na wykończenie wrogów. A jeżeli nie możecie się zdecydować, to dla agresywnych osób polecam Jett, a wszystkich fanów defensywnej gry zapraszam do wzięcia Sage. Tylko grając Sage pamiętajcie o tym, że niektóre osoby mogą się zdenerwować, jeżeli ich nie uleczycie, ale jest to raczej dobrze znane z innych gier, gdzie występują supporty. Po wybraniu naszego pierwszego agenta wejdziemy na trening, aby zmienić ustawienia grafiki, dostosować celownik oraz najważniejsze, wybrać odpowiadającą nam czułość myszy. Aby wejść do trybu treningu wystarczy, że naciśniemy graj, a następnie na samym dole przy przycisku start naciśniemy trening. Teraz wybierzcie opcję test strzelania i wejdźcie na strzelnicę.
Zaczniemy od ustawień graficznych. Aby je zmienić, naciśnijcie Escape i wejdźcie w zakładkę Obraz. Upewnijcie się, że w opcji Wyświetl obraz macie wybrany pełny ekran oraz że wybrana rozdzielczość pasuje do waszego monitora. Następnie wejdziemy do jakości grafiki. Tutaj ustawienia zależą od waszego komputera i preferencji. Osobiście polecam wyłączenie blooma oraz rozmycia. Te dwie opcje bardzo przeszkadzają i rozpraszają w tego typu grach. Jeżeli chodzi o resztę ustawień, możecie ustawić je jak chcecie. Większość prosów i streamerów mimo dobrych komputerów gra na ustawieniach niskich, żeby uzyskać jak najlepszą płynność gry oraz przejrzystość. Teraz możecie zobaczyć moje ustawienia. Jeżeli chcecie, to je skopiujcie. W zakładce statystyki możecie włączyć sobie licznik FPS-ów oraz dużo opcji monitorujących waszą płynność gry. Ja osobiście korzystam tylko z samego licznika. W zakładce ogólne możecie także zmienić kolor podświetlania przeciwników. Podstawowo jest to kolor czerwony, dużo osób gra także na żółtym, ponieważ łatwiej jest im po prostu tak zobaczyć przeciwników. Ustawienia graficzne mam już za sobą, więc przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli ustawienia swojej czułości myszy. Jeżeli przychodzicie z innej strzelanki, to w opisie tego filmu zostawiłem dla was stronę, na której możecie przenieść swoją czułość z innej gry. Wybieranie swojej czułości myszy jest bardzo ciężkie i wymaga trochę czasu. Każdej osobie będzie odpowiadała inna wartość, przez co w tym przypadku nie warto kopiować innych osób, ale gdzieś trzeba zacząć. Będąc na obszarze treningowym, strzelcie w kwadrat z napisem trening. Zrespi to boty, które pomogą nam w dokonaniu tej decyzji. Ustawcie teraz wasze sensitivity na 1, wycelujcie mu na głowę i zacznijcie wokół niego biegać. Po jakichś 20 sekundach zadajcie sobie 3 pytania. Po pierwsze, czy łatwo mi utrzymać celownik na głowie? Po drugie, czy mój celownik się trzęsie? Oraz po trzecie, czy jest mi wygodnie? Jeżeli uważacie, że celownik porusza się za wolno, zwiększcie sensitivity o 0,25 do wartości 1,25 i powtórzcie test. A jeżeli uważacie, że celownik porusza się za szybko, to analogicznie zmniejszcie czułość myszy do wartości 0,75 i zróbcie to samo. Zmniejszajcie albo zwiększajcie tak czułość, dopóki odpowiedzi na wasze wcześniejsze pytania nie będą zadowalające. Niestety nie da wam to idealnej wartości, ale będziecie chociaż mieli punkt wyjścia, który pozwoli wam z czasem ustawić wasz złoty środek. Ja osobiście gram na czułości 0,75 oraz DPI mojej myszki wynosi 400. Jeżeli później grając w grę będziecie czuli, że myszka lata wam za szybko, to nie bójcie się zmieniać tego ustawienia. W końcu dotrzecie do wartości, która będzie w pełni zadowalająca. Na sam koniec zmieniania ustawień wybierzemy celownik. Jest to także bardzo subiektywne. Na filmie widzicie teraz ustawienia podstawowego celownika, które wam polecam. Skopiujcie sobie je i po prostu metodą prób i błędów zmieńcie w nim to, co wam się nie podoba. A jeżeli trafiłem idealnie w wasz gust, to przejdźmy teraz do podstaw strzelania oraz poruszania się.
Posiadając dobrego aima możecie wbić najwyższe rangi, nawet jeżeli nie do końca umiecie używać umiejętności. Oczywiście polecam nauczyć się obu rzeczy, ale zacznijmy od podstaw. Stańcie w miejscu i strzelcie w ścianę. Jak sami widzicie, strzały lecą idealnie w miejsce, w które celujecie. Zapamiętajcie to. Teraz zacznijcie biec i strzelać. Jak widzicie, różnica jest ogromna. Pociski kompletnie nie lecą tam, gdzie znajduje się celownik. I to jest właśnie podstawa. Ruszanie się bardzo mocno zmniejsza waszą celność, dlatego jak próbujecie zabić wroga, najlepiej jest po prostu stać w miejscu. I tutaj do gry wchodzi właśnie umiejętne wykorzystywanie poruszania się. Gdy na sam koniec biegu na sekundę się zatrzymamy i strzelimy, to strzały będą w pełni trafne. Warto poćwiczyć sobie wyczucie tego momentu, w którym możemy strzelić. Oprócz niecelności związanej z bieganiem, w Valorancie mamy także odrzut broni. Przytrzymując przycisk strzelania możecie zobaczyć, że wasz celownik idzie do góry i układa się we wzór. Możemy temu zapobiec, przeciągając myszkę w przeciwną stronę. Czyli jeżeli zaczynamy strzelać i kamera idzie nam do góry, to my powinniśmy zacząć przeciągać celownik w dół, aby wyrównać strzały. Operator działa tak samo jak wszystkie karabiny, tylko że w tym przypadku mamy na środku lunety kropkę, która pokazuje nam, kiedy mamy 100% celności. Jak widzicie, jeżeli tylko się poruszę albo podskoczę, to ta kropka od razu znika. Czyli zapamiętajcie, nie strzelamy podczas biegu. Wyjątkiem od tej reguły są tylko pistolety, gdyż ich celność aż tak mocno nie jest zmniejszana. Sklep w Valorancie posiada 17 broni, dwie rodzaje tarcz oraz możemy w nim kupić także umiejętności naszych postaci. Umiejętność pod przyciskiem E mamy od początku meczu i zdobywamy ją zależnie od danego agenta. Najczęściej odnawia się ona po zabiciu dwóch wrogów albo jeżeli minie jakaś ilość czasu od użycia jej. Ultimate, czyli skill pod przyciskiem X, zdobywamy poprzez zabijanie wrogów, rozbrajanie i podkładanie spajka oraz zbieranie kul znajdujących się na mapie. Lekkie tarcze ze sklepu dodają nam 25 punktów zdrowia, a ciężkie tarcze 50 punktów zdrowia. Lewym przyciskiem kupujemy rzeczy, a prawym możemy poprosić naszych sojuszników, aby kupili nam, jeżeli nie mamy pieniędzy. Analogicznie, jeżeli nasz sojusznik poprosi o broń, także możemy mu ją kupić. Gdy najedziecie na broń, po prawej stronie pokazują się jej statystyki. Postrzelajcie sobie ze wszystkich broni, zobaczcie, z czego wam się gra najlepiej. Generalnie do najpopularniejszych należy Phantom, Vandal oraz oczywiście Operator. Teraz, gdy już poznaliście wszystkie podstawy gry, to pewnie się zastanawiacie, jak możecie zostać totalnymi kocurami i wbić najwyższą rangę. Na samym początku najlepszą formą treningu jest po prostu granie i dobra zabawa. Zgarnijcie paczkę znajomych i skopcie dupy przeciwników. Regularną grą zbudujecie podstawy aima oraz tak zwany game sense, czyli zaczniecie po prostu rozumieć Valoranta i skończy się to poczucie zagubienia podczas meczów. Gdy już podstawy będą za wami, będziecie mogli przejść do zaawansowanych treningów celności, ale to już jest temat na kompletnie osobny materiał. Pamiętajcie, Valorant to jest przede wszystkim źródło dobrej zabawy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli materiał okazał się przydatny, możesz zostawić subskrypcję na moim kanale i koniecznie dołącz na naszego Discorda, na którym budujemy wspaniałą społeczność Valoranta. Do usłyszenia w przyszłych filmach. Jak zawsze życzę wam miłego dnia. Cześć!